Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Poznajmy się.
Stowarzyszenie Szukamy Polski powstało na początku 2003 roku jako realizacja takiego planu założyciela i pierwszego prezesa Tomasza Wiśniewskiego. Chodziło o to, aby uruchomić w jakiś sposób jego potężną kolekcję, wspaniałą kolekcję starych zdjęć i pocztówek z końca XIX, początku XX i okresu międzywojennego, opisującą i przedstawiającą różnorodność narodowościową, etniczną, religijną, kulturową dawnej Rzeczpospolitej. To był taki zaczyn, który dawał taką ideologiczną podbudowę. Chodziło o to, aby pokazać różnorodność, różnorodne źródła narodowe, kulturowe, etniczne dzisiejszej Rzeczpospolitej, to znaczy tej Rzeczpospolitej z okresu największego rozkwitu i jakoś przełożyć te doświadczenia na współczesność. Nie ma w tym oczywiście ani szczypty nacjonalizmu, wręcz przeciwnie. Jest to deklaracja pewnej otwartości, ponieważ ta Polska, jaką my sobie wyobrażamy, jest właśnie stamtąd, z tamtego czasu. Nie ta XIX-XX-wieczna, niekoniecznie ta już zamknięta, jednolita, mocno, mocno ograniczona do pewnych kwestii narodowych i religijnych. I rozpoczęliśmy od organizacji wystaw i od pewnych tekstów, które publikowaliśmy też w różnych periodykach, przedstawiających właśnie taki jagiellońskie korzenie Polski i jagiellońskie taki skarbiec, z którego chcieliśmy korzystać. To znaczy ten rok jakby nie był, założenie nie było przypadkowe, ponieważ zbliżał się wtedy czas wejścia Polski do Unii Europejskiej. Chcielibyśmy jakby do tej Unii Europejskiej wnieść właśnie jakby pewne swoje doświadczenie. Stąd pierwszy tytuł wystawy, który nazywał się Unia już tu była, czyli przedstawiał różnorodną Polskę, zwłaszcza jej wschodnie kresy, jako różnorodną Polskę i jako pewne doświadczenie współżycia różnych narodowości, różnych religii w jednym organizmie państwowym.
To jest związane już z takim naturalnym rozwojem samego stowarzyszenia i zainteresowań ich członków. To znaczy oczywiście stawiamy na różne projekty kulturowe i edukacyjne w tym zakresie. To jest taka, uważamy się tutaj za pewnego rodzaju specjalistów. Natomiast idziemy także w kwestię szerszej kulturalnej promocji kultury, w kwestię promocji ekologii i pewnych postaw ekologicznych, pewnej wiedzy ekologicznej. Także takie działania prospołeczne związane z różnymi grupami wykluczonymi, prawda, z których chcielibyśmy w jakiś sposób pomóc albo przynajmniej poinformować społeczeństwo o tym, o rodzaju problemów, o tym, jak sobie radzić, jak pomóc. Później doszły do na przykład warsztaty dziennikarskie dla licealistów, cykle materiałów dokumentalnych, czy filmów dokumentalnych, czy telewizyjnych, które przedstawiały czy problemy niepełnosprawnych, czy różnych innych grup wykluczonych. Promowaliśmy filmy o różnych interesujących postaciach z kultury naszej regionalnej. Robiliśmy też cykle filmów i programów telewizyjnych opisujących na przykład, czy przedstawiających historię miasta Białegostoku. Tak, no jest jakby taka naturalna kontynuacja przede wszystkim tych projektów kulturowych. Nie? Tutaj mamy już sporo do zrobienia i sporo rzeczy dotyczących czy historii miasta, czy promowania atrakcji turystycznych kilku miast ważnych w terenie, w regionie, czy też kwestia warsztatów dziennikarskich. Kolejnie chcemy kontynuować warsztaty dziennikarskie dla młodych ludzi, przede wszystkim licealistów, z takim orientacją albo prokulturową, albo proekonomiczną, czyli jakby kształcić, czy wprowadzać dziennikarzy w zawód dziennikarski ludzi już z pewną orientacją, że tak powiem, tematyczną. Oczywiście zależy nam też na uzyskaniu pewnej takiej pozycji już jako stowarzyszeniu, na pewnej takiej pozycji, tak powiem, szkoleniowej, nie? To znaczy po to, żeby tworzyć, żeby prowadzić szkolenia w różnym zakresie i w zakresie takim dziennikarskim, także w zakresie tożsamości kulturowej, w zakresie historycznym.
Trzeci sektor zaprasza.
Święta Wielkanocne to doskonała okazja, by zgodnie z tradycją przygotować kolorowe pisanki i wielkanocne króliczki. Pamiętali o tym uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej prowadzonych przez Fundację AC.
Uczestniczyli oni w kiermaszu wielkanocnym, który odbył się w białostockiej Galerii Kwadrat. Na czym polegają prowadzone przez fundację warsztaty? W jaki sposób pomagają one osobom niepełnosprawnym?
Główną działalnością do tej pory Fundacji AC jest prowadzenie warsztatów terapii zajęciowej. Celem warsztatu terapii zajęciowej jest rehabilitacja zarówno społeczna, jak i zawodowa osób niepełnosprawnych intelektualnie. W ramach warsztatu prowadzimy pracownię gospodarstwa domowego, pracownię plastyczną, techniczną, robótek ręcznych i przygotowania zawodowego, czyli takie szerokie spektrum przygotowania osób niepełnosprawnych do wejścia na rynek pracy, jak również do życia w społeczeństwie. Uczestnikiem może być osoba pełnoletnia, tak, a górnej granicy jako takiej nie mamy. Jednak ze względu na to, że stawiamy na tę rehabilitację zawodową, musi być ta osoba no tak <laughs> przynajmniej mniej więcej do 50 roku życia. Żeby w ogóle być uczestnikiem warsztatu terapii zajęciowej, trzeba mieć orzeczenie, które stwierdza tak znaczny bądź umiarkowany stopień niepełnosprawności intelektualnej. Tak jak już wcześniej wspomniałam, trzeba być osobą pełnoletnią i trzeba mieć wskazanie w orzeczeniu do uczestnictwa w warsztacie. To też jest bardzo istotne. Nie mamy takiej górnej granicy pobytu w warsztacie, bo to jest praca indywidualna z każdym uczestnikiem. Jeden uczestnik jest u nas dłużej, inny krócej, w zależności od efektów, które zauważamy u konkretnej osoby. W ramach pracowni przygotowujemy, wytwarzamy różnego rodzaju produkty, witraże, płaskorzeźby, biżuterię, pracę z drewna. To chcielibyśmy to sprzedać i pokazać też innym, co robimy. Dochód ze sprzedaży przeznaczony jest na integrację uczestników warsztatu.
Główna siedziba Fundacji AC znajduje się przy ulicy 27 lipca 64. Warsztaty odbywają się natomiast w budynku przy ulicy Pogodnej 4 w Białymstoku.